Interpelacja związana była z piłkochwytami w pierwszym czy drugim miesiącu. My jako gmina, jako że jak powiedzieliśmy wcześniej, że chcemy to własnymi siłami zrobić, zakupiliśmy już, panie Rafale, zakupiliśmy już, tak, materiały.
Część materiałów jest zakupiona, część musieliśmy poczekać, ponieważ brakowało środków, więc najpierw trzeba było zwiększyć środki.
No środki już teraz są.
Tak, i środki są, także.
Przygotowujemy te maszty piłkochwytów. Czy to w pierwszym, ja rozumiem, że to wynika z planów urlopowych.
No, my akurat ZPG robimy pierwszy miesiąc, bo ten młodzież nie robi się, a wtedy są kobiety.
No myślę, że tak to zorganizujemy, żeby to sprawnie przebiegło i żeby na 1 września te piłkochwyty były i też żebyście tutaj panowie jako pracownicy szkoły mogli skorzystać z przysługującego wam urlopu wypoczynkowego, a też jednocześnie, żeby, jak powiedziałem, organizacyjnie to przebiegało z oczekiwanym skutkiem.